Szanowni Państwo, czcigodni księża, bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa na uroczystości związanej z otwarciem siedziby Starostwa Powiatowego w Biłgoraju i poświęceniem tego obiektu. Cieszę się, że przyjęli Państwo nasze zaproszenie i tak licznie przybyliście Państwo na tą dzisiejszą uroczystość. Cieszę się również bardzo, że wśród nas są tak znamienici goście, których serdecznie witam. Witam bardzo serdecznie pana Krzysztofa Hetmana, marszałka województwa lubelskiego. Witam drogich posłów, witam koleżankę poseł Genowefę Zgarską. Witam pana Stanisława Żmijana, posła na Sejm. Witam pana Piotra Szeligę,
Autora drogi 830.
posła na Sejm również. Bardzo serdecznie witam Mariana Starownika, wicewojewodę lubelskiego. Obiecał, że przyjedzie, ale go nie ma ze względów osobistych. Mówię tu o naszym rodaku, wicemarszałku województwa Tomaszu Pękalskim, ale bardzo nam miło, że miał taką chęć i obiecał, że przyjedzie. Panie marszałku, proszę przekazać nasze powitanie i zadowolenie z tego faktu. Witam czcigodnych księży. Witam księdza prałata doktora Józefa Flisa. Witam księdza kanonika Witolda Batyckiego. Witam księdza kanonika Stanisława Budzyńskiego. Witam księdza Stanisława Zarosę. Bardzo serdecznie witam radnych Sejmiku Województwa Lubelskiego, panią Zofię Woźnicę i pana Jana Kowalika. Cieszę się z obecności i bardzo serdecznie witam pana Aleksandra Piechnika, dyrektora oddziału lubelskiego PFRON. Bardzo serdecznie witam również naszego krajana, rodaka, pana Jana Kraczka, dyrektora regionalnego Dyrekcji Lasów Państwowych.
Witam pana Jacka Grabka, kierownika delegatury Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego w Zamościu. Witam pana Alfreda Furlepę, dyrektora Samodzielnej Publicznej Stacji Pogotowia Ratunkowego w Zamościu. Witam bardzo serdecznie panią Marię Gmyz, architekta i projektanta tego obiektu. Witam generalnego wykonawcę, pana Stanisława Flisa, prezesa firmy Flisbud z Janowa. Inspektorów nadzoru reprezentuje dzisiaj pani Kazimiera Grosiak, którą serdecznie witam. Bardzo serdecznie witam radnych Rady Powiatu w Biłgoraju z panem przewodniczącym Mirosławem Późniakiem na czele. Witam członków zarządu powiatu Stanisława Schodzińskiego, wicestarostę biłgorajskiego, Józefa Czarnego, członka zarządu powiatu, pana Jarosława Piskorskiego, członka zarządu powiatu i pana Alfreda Sobótkę, członka zarządu powiatu. Bardzo serdecznie witam przewodniczących i członków zarządu poprzednich kadencji Rady Powiatu. Witam pana Zygmunta Dychnika, przewodniczącego Rady Powiatu pierwszej kadencji. Witam Janusza Różańskiego, przewodniczącego Rady Powiatu trzeciej kadencji. Witam pana Stanisława Niespodziewańskiego, członka zarządu powiatu trzeciej kadencji. Witam Józefa Pluskwę, członka zarządu powiatu trzeciej kadencji. Pragnę także powitać naszych tutaj kierowników, dyrektorów jednostek organizacyjnych. Bardzo i cieszę się, że przybyli dzisiaj na tą uroczystość. Witam panią Krystynę Król, powiatowego inspektora nadzoru budowlanego. Witam pana Tadeusza Jodłowskiego, prezesa Sądu Rejonowego w Biłgoraju. Witam pana Ryszarda Piłata, komendanta powiatowego policji. Witam pana Krzysztofa Michońskiego, komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej.
Witam Zbigniewa Wasąga, dyrektora oddziału ZUS w Biłgoraju. Witam pana Mariana Kudełkę, nadleśniczego Nadleśnictwa Biłgoraj. Witam pana Ryszarda Bila, prezesa Spółdzielni Mieszkaniowej w Biłgoraju. Witam panią Krystynę Gozdecką, naczelnika Urzędu Skarbowego. Witam pana Piotra Służewskiego, kierownika placówki terenowej KRUS w Biłgoraju. Bardzo serdecznie witam i pozdrawiam drogich kolegów samorządowców, wójtów i burmistrzów. Witam pana Janusza Rosłana, burmistrza Biłgoraja. Witam Tadeusza Niedźwieckiego, burmistrza Frampola. Bardzo serdecznie witam pana Eugeniusza Stróża, burmistrza Tarnogrodu. Witam pana Wiesława Różyńskiego, wójta gminy Biłgoraj. Witam pana Zbigniewa Pyczko, wójta gminy Biszcza. Witam pana Lecha Rębacza, wójta gminy Księżpol. Witam Stanisława Kozyrę, wójta gminy Łukowa. Witam pana Edwarda Hacię, wójta gminy Potok. Bardzo serdecznie witam pana Jana Mielnika, wójta gminy Tereszpol. Bardzo serdecznie witam Michała Deca, zastępcę burmistrza Biłgoraja. Serdecznie witam pana Mariana Klechę, przewodniczącego Rady Miasta Biłgoraj i dyrektora Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Biłgoraju. Witam panią Marzenę Kopacz, dyrektora Zespołu Szkolno-Rewalidacyjnego. Witam panią Barbarę Obszańską, dyrektora Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących. Witam pana Jerzego Buczko, dyrektora Regionalnego Centrum Edukacji Zawodowej. Witam pana Mieczysława Króla, dyrektora Zespołu Szkół Budowlanych i Ogólnokształcących. Bardzo serdecznie witam panią Barbarę Serafin, dyrektora Zespołu Szkół Leśnych. Witam serdecznie panią Alinę Spacha, dyrektora Poradni Pedagogiczno-Psychologicznej. Bardzo serdecznie witam panią Renatę Sochę, dyrektora Młodzieżowego Domu Kultury.
Witam panią dyrektor Danutę Łagoźną, dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy. Witam panią Beatę Tokarską, dyrektora Domu Pomocy Społecznej w Teodorówce. Bardzo serdecznie witam panią Marię Piętak, dyrektora Domu Pomocy Społecznej dla Kombatantów w Biłgoraju. Witam panią Marię Góralską, dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych w Biłgoraju. Witam panią Teresę Jonik, dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Bardzo serdecznie witam także panią Irenę Gadaj, prezesa Agencji Rozwoju Regionalnego. Serdecznie witam pana Henryka Wereskiego, prezesa Banku Spółdzielczego w Biłgoraju. Witam pana Karola Stypiczyńskiego, wiceprezesa zarządu Arion, Szpitale w Biłgoraju. Witam panią Annę Rabiej, dyrektora Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia. Witam panią Annę Schmidt, dyrektora Medycznego Studium Zawodowego. Witam pana Mariana Żmijana, kierownika Biura Powiatowego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji. Witam pana Stefana Krauza, kierownika Powiatowego Zespołu Doradztwa Rolniczego. Bardzo serdecznie witam Stefana Schmida, dyrektora Biłgorajskiego Centrum Kultury. Serdecznie witam kierowników Wydziału Starostwa Powiatowego, obecnych i byłych pracowników Starostwa Powiatowego. Witam kombatantów, sąsiadów, witam mieszkańców naszego powiatu. Bardzo serdecznie witam drogie media. Kłaniam się nisko, witam wam. Bardzo, bardzo przepraszam, że nie przywitałem naszego sąsiada, mojego kolegę, starostę janowskiego Jerzego Bieleckiego. Serdecznie witam. Szanowni Państwo, powiat biłgorajski istnieje od 1867 roku, czyli 145 lat. Zajmuje powierzchnię 1700 km², co stanowi 7% powierzchni województwa lubelskiego. Zamieszkuje w nim 106 tysięcy mieszkańców, a tworzą go 14 gmin, w tym 4 miasta.
Charakter powiatu jest typowo rolniczy, ale posiadamy również złoża gazu ziemnego, kopaliny, wapieni i piasku. Gleby mamy niezbyt urodzajne, ale przy dużym wysiłku tych, którzy ją uprawiają, dają dość dobre plony zbóż, rzepaku i roślin jagodowych. Poza rolnictwem w naszym powiecie pracuje 30 tysięcy mieszkańców. Zatrudnienie mieszkańcy znajdują w takich dziedzinach jak przemysł drzewny, meblarski, dziewiarski, handel i usługi. Bezrobocie w naszym powiecie w tak trudnym okresie spowolnienia gospodarczego nigdy nie przekracza wskaźnika dwucyfrowego i jest poniżej 8%. Ten wskaźnik jest najniższym wskaźnikiem w naszym województwie lubelskim. Mimo to uważamy, że jest ono i tak o kilka procent za wysokie. Jest to najważniejsze zadanie dla samorządu i robimy wszystko, by ten wskaźnik zmienić. Powiat biłgorajski z siedzibą w naszym mieście powołany został do życia przez władze carskie w wyniku reformy administracyjnej Królestwa Polskiego. Przypomnę jeszcze raz, był to rok 1867. Od tego momentu, z wyjątkiem 24-letniej przerwy spowodowanej likwidacją powiatów, funkcjonuje do dnia dzisiejszego. W latach zaborów Urząd Powiatowy był usytuowany w wynajętym budynku prywatnym przy ulicy Tadeusza Kościuszki na wysokości dzisiejszego budynku Gimnazjum Świętej Jadwigi i Liceum Ogólnokształcącego ONZ. Budynek urzędu pełnił swoją rolę jeszcze w latach międzywojennych. Był to jednopiętrowy dom mający parter murowany, a piętro drewniane. Budynek był zdecydowanie niewystarczający. Z tego powodu w okresie międzywojennym część biur mieściła się w wynajmowanych pomieszczeniach. W połowie lat 30. XX wieku Urząd Starościński przeniesiony został na obecne miejsce do budynku, gdzie wcześniej mieściła się szkoła handlowa i szkoła rzemieślniczo-przemysłowa. Nieistniejący już drewniany, dwupiętrowy budynek, w którym umiejscowiono starostwo, wybudowano w latach 1922-23.
Także w latach okupacji, w latach 1939-1944 tu mieściła się siedziba niemieckiego starostwa. Po wyzwoleniu siedziba powiatu biłgorajskiego była w tym samym miejscu aż do pożaru w styczniu 1946 roku. W latach 1946-49 starostwo wynajmowało pomieszczenia m.in. w prywatnych domach, w PCK na ulicy 3 Maja, w budynku szkoły przy ulicy Kościuszki i budynku, w którym obecnie znajduje się siedziba ZUS. A także później, mimo iż nowy wybudowany gmach Urzędu Powiatowego był stosunkowo duży, w budynku, w którym dzisiaj mieści się oddział ZUS, praktycznie od początku do 1975 roku mieściły się tam niektóre powiatowe wydziały, między innymi Wydział Finansowy, Komornik Skarbowy, Wydział Komunikacji i Wydział Spraw Wewnętrznych. Od 1949 roku, po wybudowaniu nowego gmachu, na powrót urząd zaczął funkcjonować jako siedziba starostwa, a następnie jako prezydium Powiatowej Rady Narodowej. Taki stan przetrwał do 1975 roku, kiedy w wyniku reformy administracyjnej zlikwidowano w Polsce powiaty. W roku 1977 budynek przyjęty został przez Biłgorajski Szpital i znalazły w nim miejsce oddział wewnętrzny i neurologiczny. Po reaktywowaniu powiatu w 1999 roku starostwo znalazło swoją siedzibę w budynku ówczesnego Urzędu Rejonowego przy ulicy Kościuszki 87. Użytkowane lokum okazało się niewystarczające z powodów powiększania się administracji wraz z przejmowaniem nowych kompetencji i kolejnych zadań przez samorządy o administracji państwowej. Starostwo powiatowe, podobnie jak wcześniej, miało swoje wydziały w różnych częściach miasta, co w znacznym stopniu utrudniało jego funkcjonowanie oraz dostęp do niego mieszkańców powiatu. Dlatego też w 2006 roku po przeniesieniu oddziałów szpitalnych do nowego budynku dawną siedzibę starostwa przy ulicy Kościuszki 94 postanowiono wyremontować, rozbudować i zgodnie z obowiązującymi standardami oraz potrzebami przeznaczyć na siedzibę starostwa.
Nowa siedziba starostwa powstała na bazie starego budynku zgodnie z projektem opracowanym przez panią architekt Marię Gmyz z Zamościa. Prace modernizacyjne prowadzone były w dwóch etapach. Pierwszy realizowany był w latach 2008-2009 przez firmę Atos i zakończył się zamknięciem stanu surowego budynku. Drugi przebiegał w latach 2001-2012 i był prowadzony przez przedsiębiorstwo budowlano-montażowe Flisbud z Janowa Lubelskiego. Łączna wartość inwestycji wyniosła 8 milionów 9 tysięcy złotych. Nowa siedziba powiatu to budynek trzykondygnacyjny, częściowo podpiwniczony. W części podpiwniczonej budynku znajdują się pomieszczenia gospodarcze, techniczne i archiwum. Na parterze i dwóch piętrach rozmieszczono biura wszystkich wydziałów starostwa, z wyjątkiem Wydziału Geodezji. Ogólna powierzchnia biurowa wynosi 1168 m2. Łatwiejszy dostęp komunikacyjny do urzędu to usytuowany w głębi posesji parking na samochody osobowe. W nowych warunkach lokalowych, a tym samym w lepszych warunkach pracy dążymy do podniesienia sprawności i kultury obsługi interesantów. Doświadczona i wykształcona kadra jest otwarta na wszelkie inicjatywy gospodarcze oraz pomocna przy ich realizacji. Uczciwość, życzliwość i kompetentne działanie to cechy, które chcemy, by były wyznacznikiem naszej pracy. Kończąc, chciałbym podziękować szczególnie tym, bez których nie doszłoby do realizacji tej inwestycji. A mianowicie bardzo serdecznie dziękuję radnym Rady Powiatu trzeciej i czwartej kadencji oraz przewodniczącym Rady Powiatu, panu Januszowi Różańskiemu i obecnemu przewodniczącemu, panu Mirosławowi Późniakowi. Dziękuję serdecznie zarządowi. Dziękuję serdecznie zarządowi trzeciej kadencji ze świętym pamięci Markiem Onyszkiewiczem, starostą biłgorajskim na czele. Dziękuję bardzo zarządowi obecnej kadencji, wicestaroście Stanisławowi Schodzińskiemu, członkom zarządu, Józefowi Czarnemu, Jarosławowi Piskorskiemu i Alfredowi Sobótce. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję pani projektant Marii Gmyz. Serdecznie dziękuję inspektorowi nadzoru, panu Krzysztofowi Potockiemu wraz z całym zespołem.
Serdecznie dziękuję przedsiębiorstwu budowlano-montażowemu Flisbud z Janowa na czele z jej prezesem Stanisławem Flisem. Bardzo serdecznie dziękuję, panie prezesie. Dziękuję pracownikom starostwa bezpośrednio zaangażowanym w to dzieło, to jest inspektorowi Zbigniewowi Bednarzowi, Tomaszowi Rabiejowi, pani Teresie Sprysak. Dziękuję serdecznie panu Januszowi Zielińskiemu, kierownikowi Wydziału Architektury i Budownictwa. Dziękuję wszystkim pracownikom starostwa. Dziękuję wszystkim państwa, którzy w jakiś sposób przyczynili się do powstania tego obiektu.
Szanowni Państwo, nastąpi teraz